Jadwiga miała plan. Lata leciały, Jadwiga była już kobietą w okolicach 70, w średniowieczu to jak dzisiejsza 90 z 4 bypassami. Ale ona wciąż nie potrafiła odpuścić. Wiedziała, że córka sobie poradzi, że Kazimierz już się ogarnął i że to, co miała zrobić, zrobiła. Więc zaczęła myśleć o śmierci. Ale nie w stylu siądę pod lipą i poczekam. Nie, Jadwiga miała plan. Jej matka Jolenta i ciotka Kinga, obie święte, błogosławione i klasztorne, pokazały, co robić, gdy kończy się rozdział. Zostają mniszkami. Jadwiga też wiedziała, że czas zejść ze sceny. Wstąpiła do klarysek w Starym Sączu. Do tego samego klasztoru, który przed laty zadbał o wykształcenie jej córki. Złożyła śluby, przywdziała habit, ale coś tu nie grało. Klasztor, cicho, modlitwy, zasady, wszystko pięknie, tylko Jadwidze jakby ciasno. W habicie niewygodnie. Na klęczkach za długo. Dwór wciąż przy niej, goście się zjeżdżają, polityka krąży w powietrzu jak dym z kadzielnicy. W końcu postanowiła, jadę na Węgry. Zobaczyć Elżbietę, zobaczyć wnuki, których Kazimierz jak nie dawał, tak nie dał. Wystarała się nawet o specjalną dyspensę od papieża, taką, że mogła spać w klasztorach z klauzurą. Nie zdążyła. 10 grudnia 1339 roku odeszła. Cicho, w murach klasztoru, który znał ją lepiej niż niejeden z jej doradców. Tam też została pochowana. Królowa, która nie tylko urodziła Kazimierza Wielkiego, ale sprawiła, że mógł być wielki właśnie.